Cześć, witajcie z tej strony, ja Misiakowa Sky i tak, robię looka, a <clears throat> jeśli mi przerwie nagrywanie, to bardzo was przepraszam, ale to jest YouTube, a nie ja. Naprawdę, ja tego nie przerywam. No, ja tutaj po prostu mam ręce na klawiaturze. Hello, hello, hello. Więc <clears throat> ja nic tutaj nie robię, że przerywa mi odcinki normalnie. To jest YouTube i przepraszam was za tamten błąd, bo po prostu byłam zmęczona i nazwałam to po prostu 3, a to nie miało się nazywać 3, po prostu odcinek trzeci. Nie, to miał być odcinek czwarty, więc bardzo was przepraszam. Teraz jest odcinek piąty, więc pamiętajcie, że to jest odcinek piąty, nie czwarty, nie ten, tylko piąty. Żeby nie było, że ej, Misiakowa, a ty się pomyliłaś. Uuu. No, żeby tak nie było, no bo ja no po prostu aż nie chcę o tym rozmawiać. Dobra, a więc zapraszam do oglądania. Dobra, robię sobie białego looka i nie wiem co. No i po prostu będę wam coś mówić. To, co w ogóle mi przyjdzie do głowy. No i tak, zmieniłam styl ogólnie na MSP. No bo trzeba czasami zmieniać styl. Chyba każdy z nas kiedyś zmieniał styl. A jeśli nie zmieniał, no to okej. Nie no, każdy może pozostać przy swoim stylu. Jak kto woli. Więc to będzie taki szybciutki odcineczek. Szybko muszę sobie wybrać, nie wiem, jakieś fajne spodenki. O te może. No i tak. No i tak się prezentuje mój luczek. Wszystko kupuję. Pięknie to wygląda. No i na tym może skończyć dzisiejszy odcinek, bo wiecie co, naprawdę, mi to może wszystko zaraz tak jakby... Wszystko mi może zaraz tak jakby, no, przerwać, więc ja chcę szybko skończyć ten odcinek w całości z w końcu pożytecznym pożegnaniem, więc bye. Uhu.